Ja nie wiem, jak oni zamierzają rozwiązać ten problem, ponieważ ja w ogóle współczuję aktorowi, który będzie grał Snape'a. Znaczy w pewnym sensie na pewno będzie to też ciekawe doświadczenie dla niego, no bo jest to bardzo duże wyzwanie. Chodziły plotki, chodziły plotki, ale w końcu zostało to oficjalnie potwierdzone, że Harry Potter stanie się serialem telewizyjnym. Ma się pojawić na platformie streamingowej Max. No i oczywiście wzbudziło to niemałe poruszenie w świecie miłośników albo przeciwników <laughs> Harry'ego Pottera i nie byłabym sobą, gdybym nie nakręciła o tym odcinka, bo jak wiecie, Harry Potter ma szczególne miejsce w moim serduszku. Niektórzy się cieszą, niektórzy narzekają. Jak to jest z tym Harrym Potterem? Zastanówmy się razem. Tak, zmieniłam kolor włosów. <laughs> Jest to informacja do stałych bywalców tego kanału. Co prawda celowałam w Q and A, ale niestety albo stety pojawiła się ta informacja o Harrym Potterze, no i musiałam nakręcić odcinek na ten temat, póki jest on w miarę świeży, więc nie wyszło. Wracając do Harry'ego Pottera. Muszę przyznać, że mam mocno mieszane odczucia w tym temacie. No bo jakby nie było, trudno to odebrać inaczej niż jako coś takiego, że twórcy, w sensie w tym wypadku Warner Bros., chcą po prostu mieć kolejną maszynkę do robienia kasy. Chcą ciągnąć kasę z nas, widzów, miłośników Harry'ego Pottera. Zwłaszcza, że niedawno powstała gra Harry Potter Hogwarts Legacy, która w ciągu pierwszych dwóch tygodni sprzedała dwanaście milionów kopii swojej gry, więc temat Harry'ego Pottera jest w ogóle bardzo świeży. I szczerze mówiąc, trudno mi wierzyć, że to mówię <laughs> ja, ale ten temat zaczyna mi się powoli przejadać. W sensie trochę dużo dobre, dobrego naraz. No i okej, ja rozumiem, że serial powstanie dopiero za jakiś czas. Nie ma oczywiście na razie żadnych oficjalnych dat podanych, ale jest szacowane, że serial ma się ukazać dwa tysiące, między dwa tysiące dwudziestym piątym a dwa tysiące dwudziestym szóstym rokiem, czyli za jakiś czas, więc oczywiście do tego czasu to już Harry Potter gra będzie ograna i może wszyscy zdążymy zatęsknić za y, Harrym Potterem ponownie gdzieś tam w mainstreamie. Ale z drugiej strony, nie wiem jak wy, ale ja jeszcze tak mocno mam oryginalne te siedem filmów w głowie. No bo jest to taki film, do którego się mimo wszystko często wraca. On regularnie, w sensie film, seria filmów, one regularnie lecą w telewizji, we wszystkie święta gdzieś tam jest ten Harry Potter, więc ja mam wrażenie, że znam te filmy niemal na pamięć, <laughs> zwłaszcza pierwsze części, trochę mniej te ostatnie. Więc pojawia się pytanie, czy reboot Harry'ego Pottera jest nam w ogóle potrzebny, skoro jeszcze wszyscy mamy go tak mocno w pamięci. To jednak dla wielu z nas, tych troszkę starszych, <laughs> nie bardzo starych jeszcze, ale troszeczkę starszych użytkowników internetu, jest przecież wspomnienie dzieciństwa, te, ten szał, kiedy chodziło się do kina na premiery i w ogóle.
Więc to jest moja pierwsza wątpliwość. Oczywiście jest też druga wątpliwość, czyli czy jak już ten serial się pojawi, no to nie wiem jak wy, ale ja na pewno <laughs> siłą rzeczy będę go porównywać do oryginału. I ponieważ oryginał, w sensie oryginałem są książki, ale ponieważ te filmy miały tak dobry odbiór, to mam wrażenie, że nieważne co zrobią w tym nowym serialu, to będzie wypadać gorzej niż to, co było w filmie. Nawet jeśli to będzie bardzo dobre, załóżmy optymistycznie, że wyjdzie im z tego naprawdę dobry serial, to myślę, że tak czy tak będzie nam się wydawał gorszy, bo <laughs> wiadomo, że stare jest lepsze i to, co już było, jest zawsze fajniejsze. No więc jest to bardzo ryzykowne. I w ogóle tyle jest do powiedzenia na ten temat, że nie wiem, od czego zacząć. <laughs> No bo przecież mieliśmy też w tych oryginalnych filmach, już nie mówię o tej naszej ikonicznej trójce, czyli Radcliffe'ie, Grincie i Watson, których wszyscy tak mocno kojarzymy wizualnie choćby z tymi postaciami, ale przecież były tam takie gwiazdy jak na przykład Alan Rickman grający Severusa Snape'a. Ja nie wiem, jak oni zamierzają rozwiązać ten problem, ponieważ ja w ogóle współczuję aktorowi, który będzie grał Snape'a. Znaczy w pewnym sensie na pewno będzie to też ciekawe doświadczenie dla niego, no bo jest to bardzo duże wyzwanie. Zagrać postać, która tak jest tak... Um, <laughs> może nie postać, ale zagrać postać, która została tak fantastycznie zagrana przez kogoś innego. Ale jest to też, myślę, bardzo duże obciążenie, więc myślę, że ten aktor będzie się stresował. Jestem bardzo ciekawa, kogo wybiorą w ogóle na te główne postacie i w jaki sposób będą przeprowadzać casting. No bo w przypadku ory- oryginalnych filmów, będziemy już tak na nie mówić, musimy się z tym pogodzić. W przypadku oryginalnych filmów był to casting bardzo otwarty. Oraz, to po pierwsze był bardzo otwarty, czyli brali tam też osoby, które nie mają jakiegoś szczególnego, profesjonalnego doświadczenia z aktorstwem, a po drugie tam bardzo się starali, żeby wszyscy aktorzy byli Brytyjczykami, żeby mówili z ładnym brytyjskim akcentem, żeby to bardzo pasowało do książek, które odbywają się jakby nie było, w których akcja dzieje się jakby nie było w Wielkiej Brytanii. Ciekawa jestem, jak będzie teraz. Oczywiście jestem też bardzo ciekawa, czy wprowadzą jakieś zmiany. Ja wiem, że oni teraz piszą, <laughs> że chcą, żeby to była wierna adaptacja książki. Ja wiem, że J K Rowling będzie executive producerem i ona zawsze bardzo też jej zależy na tym, żeby te rzeczy były wierne. Ale mimo wszystko już bardzo wiele obietnic na temat wierności oryginałowi mieliśmy. Mieliśmy różne stwierdzenia, że powstające dzieło ma być listem miłosnym do twórcy i takie różne inne rzeczy, a skończyło się jak się skończyło. W związku z czym jestem dość nieufna. Jestem też ciekawa, czy będą tam jakieś zmiany, które na przykład nie będą zmianami fabularnymi, ale będą jakimiś takimi zmianami, nie wiem, społecznymi. Że na przykład będzie w, na drugim planie dużo więcej, załóżmy, aktorów różnych narodowości. Zobaczymy, czy ta produkcja pójdzie więc z duchem czasu. Wracając do tego, czy serial właśnie o Harrym Potterze jest nam w ogóle potrzebny, no to są głosy, że czemu nie, bo jednak jest wiele rzeczy, których nie zdążono pokazać w filmie, bo film jednak ma skończony czas dwóch godzin mniej więcej powiedzmy. Maksymalnie. Nawet jak podzieli się film na dwie części, no to i tak nie, nie jest łatwo umieścić tam wszystkie wydarzenia, które znajdowały się w książce, zwłaszcza jeśli ta książka jest dość poka- pokaźna. Ten sam problem spotkał na przykład Złoty Kompas Pullmana, gdzie film musiał zrobić bardzo drastyczne cięcia i w związku z tym spadła na niego masa krytyki ze strony widzów i czytelników. No więc są głosy, że fajnie, że będzie serial, no bo będzie on dokładniejszy, będą tam rzeczy, których jeszcze nie widzieliśmy. Tylko pytanie brzmi, czy a jest aż tak dużo rzeczy, których jeszcze nie widzieliśmy? Od czwartej części w górę pewnie tak. Zwłaszcza w czwartej <laughs> części mnie denerwowało, że faktycznie jak oglądałam, że tamtych cięć było sporo. No i te książki są już naprawdę grube. Czwarta część, piąta część, szósta część trochę mniej, <laughs> ale w każdym razie tam faktycznie skorzystałoby to dzieło na tym, że byłoby w formie serialu. Gorzej z częściami pierwszą, drugą, trzecią, które mimo wszystko były dość wiernie oddane na ekranie, więc ja się trochę obawiam, przez to, że ja tak dobrze znam to uniwersum, tak dobrze znam tą historię, że ja się po prostu tam trochę będę nudzić. Jest ym, zapowiedziane, że ten serial ma się odbywać mniej więcej na przestrzeni dziesięciu lat i że tam mniej więcej ma być jeden sezon na jedną książkę. Przypuszczam, że no bo jak sami widzicie, to się nie dodaje, bo książek jest siedem, lat jest dziesięć, więc wychodzi nam jakby miało być dziesięć tych książek, więc przypuszczam, że te dalsze książki, które są właśnie grubsze, są bardziej naładowane materiałem źródłowym, będą pewnie jakoś tam dzielone na półtora czy na dwa sezony. Pewnie na dwa. No, trudno podzielić serial na półtora, bo wtedy ten klimaks tam wypada w połowie. Więc w każdym razie będzie to pewnie jakoś tam wydłużone. Ale czy ja naprawdę chcę oglądać trzy sezony czegoś, co już widziałam, żeby dojść do czegoś, czego nie widziałam? <laughs> No, może to być trochę marnowanie czasu. No i ja pewnie obejrzę, <laughs> choćby po to, żeby wam powiedzieć, czy mi się podobało i czy warto to oglądać. No ale są to takie wątpliwe sprawy. No ja rozumiem, że nie mogą też zacząć od czwartej części. Byłoby to dość dziwne zagranie, gdyby stwierdzili, robimy Harry'ego Pottera, robimy go od czwartej części. Popatrzcie, to jest Harry, Ron i Hermiona, których sobie wybraliśmy i teraz wyobraźcie sobie, że widzieliście ich wszystkie przygody trzy lata wstecz. Zwłaszcza, że musieliby zrobić pewnie jakieś streszczenie dla ludzi, którzy jeszcze Harry'ego Pottera jakimś cudem nie widzieli albo nie czytali i nie wiedzą, o co chodzi w tej historii. No więc no, to rozsądne, że zaczynają od początku, tylko No tylko, że... No nie wiem, może będą mieć jakieś niestandardowe podejście, może czymś mnie zaskoczą. Na pewno będę bardzo szczęśliwa, jeśli w czwartej części będzie trochę lepszy casting reprezentantów Hogwartu, bo o ile Harry Potter i Cedric Diggory byli bardzo fajnie, znaczy Harry już był wybrany, <laughs> więc no, ale Cedric Diggory był bardzo fajnie wybrany, dobrany, to Fleur Delacour jeszcze powiedzmy się broniła, ale Wiktor Krum to była jakaś porażka dla mnie. Tam, jak to było opisane w książce tak fajnie, że on miał taką, wiecie, fizjonomię, fizjonomię kruka, czy jakiegoś, jakiegoś takiego drapieżnego ptaka, co się fajnie wiązało z tym, że on latał na miotle, był najlepszym graczem Quidditcha na świecie. Więc jeszcze jakiś tam orli nos i coś tam. A wybrali takiego karka ostrzyżonego na krótko, którego rysy. Ten chłopak był bardzo przystojny, ja nie przeczę, ale jego rysy nie miały nic wspólnego z drapieżnym ptakiem. <laughs> No więc są pewne miejsca, w których widzę pole do poprawy. No, ale myślę, niestety przez to, że tak jak mówiłam, to wszystko jest cały czas żywe w naszej pamięci, to trudno mi to odebrać jako to, że ktoś chce zrobić coś dla nas, dla widzów, dać nam jakąś magię, sprawić, żebyśmy mogli na nowo przeżyć to jeszcze raz. Ja wiem, że w, w prawdziwym świecie nic się nie robi dla ludzi, tylko wszystko się robi dla pieniędzy, ale mimo wszystko tak to wygląda to po prostu, zwłaszcza w tym trendzie teraz tych wszystkich disneyowskich rzeczy, które są, powstają na nowo i tak dalej, jak po prostu chęć wyciśnięcia z nas większej ilości pieniędzy i po prostu jeżdżenia po naszych sentymentach. Jestem bardzo ciekawa za to, czy będą kręcić w tym samym miejscu, gdzie był kręcony Harry Potter, czyli czy będzie to ten sam budynek, ten sam zamek, czy będzie się to działo w Hogwarcie, jaki znamy, czy wybiorą jakiś inny zamek. Ostatnio słuchałam podcastu Co się dzieje w czeskim filmie działu zagranicznego. Bardzo dziękuję za podesłanie mi tej polecajki w komentarzach i tam mówili, że w Czechach jest bardzo prężnie działa właśnie przemysł filmowy i między innymi dlatego, że jest tam bardzo dużo zamków. A ja oczywiście pozdrawiam dział zagraniczny, bo odcinek był bardzo ciekawy, przesłuchałam go z większą, z, wię- z wielką przyjemnością, na razie dopiero trzy czwarte, ale dosłucham ostatniej jednej czwartej w wolnej chwili, więc posłuchajcie sobie też. No w każdym razie było tam powiedziane, że w Czechach jest też bardzo dużo zamków i właśnie też między innymi dlatego Hollywood tam często kręci. Więc może w Czechach. Może w Czechach i jeśli w Czechach, to wtedy <laughs> planuję się tego dowiedzieć wcześniej <laughs> i nie wiem, może pojechać, coś podglądnąć, wiecie, tam się gdzieś wczołgać, podkopać, zobaczyć. No w każdym razie, czy będzie to w Czechach na przykład, czy w jakimś innym zamku, czy może zrobią na cały Hogwart, załóżmy, za pomocą efektów specjalnych. No ciekawe to jest, jakie mają plany. Też sobie tak ostatnio gwarzyliśmy na naszym Discordzie, na którego serdecznie zapraszam, macie link w opisie tego filmu, jak wspólnie się zastanawialiśmy właśnie nad tym Hogwarts Legacy, że tak właściwie jest, <laughs> jest tylko jeden powód, dla którego uważam, że jest sens, żeby powstawał Harry Potter od nowa. <laughs> Bo wiecie, ja zawsze tak strasznie współczułam Danielowi Radcliffe'owi, oraz pozostałej dwójce, że oni <laughs> nie mogli sobie nigdy obejrzeć Harry'ego Pottera. No bo dla mnie to było takie naprawdę magiczne przeżycie, zwłaszcza że nie byłam wtedy za duża. No i właśnie było całe to szaleństwo, a oni w tym uczestniczyli i oni nagrywali tego Harry'ego Pottera, więc jak oni oglądali film, to nie widzieli jakby tej rzeczywistości, która tam była, tylko oni jak patrzyli na tą scenę, to od razu pamiętali, jak ona była nagrana, widzieli te wszystkie różne boomy, mikrofony, jakieś tam żurawie, green screeny i pamiętają te wszystkie rzeczy, które się działy, po, działy poza kadrem, a przede wszystkim widzą tam swoją twarz. I ja gwarantuję wam, że jak oglądacie siebie na filmie, <laughs> to głównie skupiacie się na tym, że wasz performance nie jest tak dobry, jak chcielibyście, żeby był, <laughs> nawet jeśli jest w porządku. Więc no, zwłaszcza o piątej części Radcliffe zawsze narzekał, znaczy zawsze czytałam sobie taki artykuł, że Radcliffe narzeka, że najmniej lubi piątą część, bo uważa, że strasznie mu tam źle poszło aktorsko. Chociaż moim zdaniem jest całkiem w porządku. W każdym razie oni nie odbierali tego jak, tak jak my, jako właśnie takiego fajnego filmu, więc będzie to pierwszy raz w historii, kiedy Daniel Radcliffe będzie mógł obejrzeć Harry'ego Pottera i wreszcie poczuć jakąś magię. A nie tylko, nie tylko pamiętać, że był tam w pracy. I tak jak ktoś słusznie zauważył na naszym Discordzie, niestety nie pamiętam kto, ale bardzo serdecznie pozdrawiam, to Radcliffe w końcu spodziewa się teraz swojego pierwszego dziecka razem ze swoją partnerką, więc może sobie obejrzą w ramach kina familijnego. Chyba że się okaże, że ten nowy Harry Potter to będzie taka super dark, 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 dark wersja <laughs> Harry'ego Pottera i nie będzie mógł go oglądać z dzieckiem, bo będzie za straszny. Jest jeszcze jeden powód, dla którego cieszę się, że powstaje <laughs> ten serial, to znaczy jest dla mnie nadzieja. Może jeszcze zdążę pojechać do theme parku Harry'ego Pottera, który jeden jest w Londynie, jeden gdzieś w Stanach Zjednoczonych i gdzieś tam jeszcze są, bo jak na razie mi się jeszcze nigdy nie udało, bo nie mam czasu na podróżowanie i nie mam czasu na zwiedzanie i nie mam czasu na odwiedzanie parków rozrywek, ale jeśli będzie serial Harry'ego Pottera, który trwa przez dziesięć lat, to może, <laughs> może ta franczyza jeszcze nie padnie, jeszcze nie zamkną tego parku rozrywki, będzie jakiś nowy powód, żeby ludzie tam jeździli. To po pierwsze. Po drugie, coś jeszcze chciałam powiedzieć, że no, Rowling jest executive producerem, co oczywiście budzi dużo kontrowersji, bo postać Rowling w ogóle budzi ostatnio dużo kontrowersji. Natomiast chciałam powiedzieć, że jestem tu znowu trochę sceptyczna w tym aspekcie, ponieważ wszyscy widzieliśmy, jak skończyło się, kiedy Rowling dostała <laughs> za dużo wolności w Fantastycznych Zwierzętach, gdzie w pierwszej części bodajże pomagała pisać scenariusz. Ja wiem, że tutaj jest executive producerem i to jest mimo wszystko inna rola. No i w Harrym Potterze w filmach teoretycznie też tam była bardzo aktywna i tam to dla odmiany wyszło, więc może tu będzie okej. No ale zobaczymy. Robiłam kiedyś zresztą odcinek o Rowling i o kontrowersjach z nią związanych przy okazji bożonarodzeniowego odcinka yy, Harry Potterowego filmu, nie odcinka, który wtedy powstawał, więc jak chcecie zobaczyć, możecie sobie kliknąć tutaj. Ale muszę wam powiedzieć, że fajnie być takim autorem w epoce franczyz, który już się załapał właśnie na to, że odgrzewają go tak w kółko i w kółko i w kółko.
Bo powstaje dużo produkcji i dużo filmów związanych. Jak już wam zrobią jeden film i ten film się uda, to wiecie, że po prostu będą w nieskończoność robić te rzeczy na podstawie waszego dzieła, po prostu w kółko i będą wam płacić pieniądze i będziecie mogli oglądać różnych aktorów grających waszych ludzi. Trzeba mieć tylko to szczęście, żeby być tym autorem, którego dzieło z jakiegoś powodu twórcy uznają, że trzeba adaptować wiernie. I wtedy jest spoko, wtedy po prostu jesteście ustawieni na całe życie i jest super. Gorzej jak jesteście takim autorem, którego dzieło stwierdzają, że się dobrze nada, nada na film, ale zrobimy tu tylko jedną zmianę, tu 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 zmianę i w efekcie ten film już w ogóle nie przypomina tego, co napisaliście. Co prawda dostaniecie za niego i tak pieniądze, ale powiedzmy, że wasza satysfakcja z tego nie jest za duża. No dobrze, czekamy na jakieś kolejne informacje na ten temat, bo przypuszczam, że jak sobie czas będzie płynął, oni tam będą robić te swoje castingi, potem coś zaczną kręcić i tak dalej, i tak dalej, no to zaczną powoli wyciekać jakieś informacje, dowiemy się czegoś więcej. A wiem, co chciałam jeszcze powiedzieć, przypomniałam sobie to samo, co zawsze, szczerze mówiąc, że skoro już chcą odgrzewać Harry'ego Pottera, dlaczego odgrzewają Harry'ego Pottera? Mówiłam też przy okazji Fantastycznych Zwierząt, wciąż nie pamiętam w jakim kontekście, ale pamiętam, że to mówiłam, że jest tyle super historii, które można zrobić w świecie czarodziejów. Nie pykły wam fantastyczne zwierzęta, to trudno, widać, zrobiliście je źle, ale możecie zrobić milion rzeczy. Możecie zrobić o życiu Severusa Snape'a, którego wszyscy uwielbiamy i on będzie młody, więc nie będzie problemu, że to nie jest Alan Rickman. Możemy zrobić o Huncwotach, czyli właśnie o życiu y, Jamesa Pottera, Siriusa Blacka i Remusa Lupina. Możecie zrobić o love story rodziców Harry'ego. Możecie zrobić dowolne love story w tym uniwersum. Nie wiem, cokolwiek. Z tym akurat całkiem nieźle radzi sobie Hogwarts Legacy na razie, bo ja niestety nie mam czasu grać <laughs> ostatnio, bo jestem tak strasznie zabiegana, że wstyd się przyznać, ale na razie doszłam ledwo co do pokoju życzeń i nawet jeszcze nie mam zwierzątek, więc proszę mi nie spoilerować w komentarzach. Ale no, są tu takie różne małe smaczki, nie? Że mamy na przykład dyrektor Weasley albo tam, nie pamiętam, ale jakieś tam się nazwiska przewijają, które kojarzymy z Harry'ego Pottera, więc da się to wszystko jakoś połączyć, więc znowu, dlatego znowu mam wrażenie, że to po prostu chodzi o łatwe pieniądze, nie chodzi o stworzenie fajnej historii, tylko żeby jak najmniejszym kosztem jak najwięcej zyskać. No ale zobaczymy, no może to będzie miłe widowisko. No mimo wszystko Ród Smoka był fajny, więc mm, powiedzmy, że a podobno Harry Potter ma dostać większy budżet niż Ród Smoka. Duży budżet da się też spalić na głupoty i zrobić beznadziejny film.
Ale jeśli tylko będą chcieli, to mogą zrobić to dobrze, więc miejmy nadzieję, że tak będzie. Napiszcie koniecznie w komentarzach, co wy sądzicie o tym serialu. Czy będziecie go oglądać, czy czekacie na niego z niecierpliwością, czy też już macie trochę przesyt tego i tego, że w kółko dostajemy to samo. Zapraszam też na mojego Patronite'a, gdzie patroni mogą sobie podglądać filmy, które ostatnio powstają z mojego nowego, sekretnego projektu, który właśnie się odbywa, między innymi dlatego nie mam ostatnio na nic czasu, łącznie z graniem w Harry'ego Pottera. Dzięki za oglądanie i widzimy się następnym razem. W tym tygodniu szczególne podziękowania wędrują do Wojciecha Bańcera, Arkadiusza Kleinschmidta, Kuby, Darka Toperza Szymańskiego z podcastu Kuchenne Rozmowy, Macieja Staszewskiego, Marka Olszewskiego, Fantastic Michasia, Rauko Fenela i Aragonte. Dziękuję Wam. Jesteście naprawdę fantastyczni.